Witam Was na kanale Riding Horse, a w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie w teren. Ale czemu mówię pojedziemy? Bo dzisiaj ze mną jest
Konną ścieżką.
No i pojedziemy sobie właśnie w teren, po jakichś uliczkach. No i to będzie raczej taki krótszy teren, bo nie mamy za dużo czasu. My już właśnie sobie idziemy. Moja koleżanka mnie prowadzi w jakiś głąb lasów. Chce mi coś pokazać. Więc idziemy. Tutaj taka ładna przyroda. Ślicznie. Wiosna, więc piękne. Tak. No i my sobie idziemy. Koleżanka przygotowuje się do skoku. Lecisz! Dobrze, Raven! Ładnie, ładnie. Teraz ja. Nie wiem, czy mi się uda. Dobra, jadę. A! Aaron, skacz! Dobra, idziemy. Wychodzimy już na ścieżkę. I ten. No i sobie gdzieś pójdziemy. Mam zaplanowane jedno miejsce, gdzie możemy pójść. No i ten. I w ogóle jadę sobie dzisiaj na halterku. I moja koleżanka dała mi takiego pięknego czarnusa. Koń mojej koleżanki to Raven. To jest czarny ogier. Bardzo energiczny czarny ogier, jak widzicie. I cały czas nam bryka. My już zaczniemy kucować. Raven, uspokój się. Musieliśmy przerwać, bo konie tak brykały, że bałyśmy się, że kamera spadnie.
Głowa mała.
Ogólnie przepraszamy za te hałasy, bo ktoś kosi trawę i jest lekki wiatr, więc może trochę nie słychać. Raven. Uspokoił się i teraz zaczyna brykać. W ogóle popatrzcie, jak ładnie trawa rośnie. Wiosna to najlepsza pora roku na tereny. I w ogóle ślicznie jest. Raven, przestań. Ej, gdzie idziesz? Nie galopuj. Galopujemy. Dobra, to my galopujemy. A, Raven dostał powera. Poczekaj. Ja jestem w tyle. Aaron tak szybko nie galopuje. Raven w siną dal poleciał. A my z Aaronem musimy biegnąć. No bo patrzcie, jak pięknie trawka i w ogóle głąb lasu ślicznie. Oczywiście miło by nam było, jakbyście zalajkowali i zasubskrybowali ten film, ale nie zmuszamy.
Porobimy na pewno jakieś zdjęcia. Nie, nie, Raven, przestań! Aaron, już mi się myli. Aaron, nie brykaj, bo jeśli brykniesz i spadnę, to będzie twój ostatni raz na halterku. Okej, więc my sobie idziemy, jesteśmy blisko celu, bo idziemy do takiego drzewa. Raven się chce pokazać w kamerze. Tak, Raven, co z tym chcesz, to będziesz nagrywane. Chodź, Aronku, idziemy, bo ty lubisz jakieś chaszcze. Ale jak będę miała kleszcze, to twoja wina. Raven, ty tak bez jeźdźca? Ty masz swojego jeźdźca, Raven.
Zrzuciłem go po drodze, gdzieś tam biegnie.
Aha, świetnie. Gratulacje, Raven. Galopujemy, bo uciekamy przed autem. Ogólnie ja nie chciałam galopować, tylko Aaron nagle zaczął. No i więc galopujemy. Pozwolę mu ten jeden raz mną porządzić. Przechodzimy do stępa, weszliśmy na ścieżkę. Bardzo fajnie, bo jest dużo takich pieskowatych z trawką ścieżek i koniki po prostu mogą się poczuć jak w stajni. Ogólnie Aaron się denerwuje, bo pełno aut jeździ. Nie wiem, czy co myśli sobie Aaron. Raven? Dobra, zjedzcie sobie, co wam szkodzi. Koniki są troszkę niegrzeczne. To jest taki teren, żeby sobie pobrykały, porobiły co chcą. Ja ogólnie teraz chyba puszczę Arona tak, że będziemy na oklep jeździć, więc spoczko.
A my już od początku jesteśmy na oklep. Moja koleżanka pożyczyła mi wodze, bo jedzie teraz na oklep na Aronie. No a jakby ten teraz mam taki niby ogłowio, kordeo, uwiąz.
Dobra, my właśnie zaraz pójdziemy. Taki krótki postój zrobiliśmy. I chcę powiedzieć, że może na moim kanale pojawią się filmiki z szycia hobby horse'a. Albo będą jakieś tutoriale na właśnie halterek, czy coś takiego.
Albo jeszcze nagramy, bo się umówiliśmy, że robimy takie jakby dla nas paczki wielkanocne. Takie No, jakby to nazwać, jakby to ująć.
Takie jak Mikołajki się robi, to takie zajączkowe prezenciki sobie robimy.
Tak.
No i będzie pewnie unboxing na moim kanale albo właśnie na mojej koleżanki kanale.
Tak, będziemy obydwie nagrywać w tym samym czasie, więc będzie taki filmik podwójny.
I chcę jeszcze przypomnieć, że na moim kanale wleci filmik z unboxingu prezentu, który dostałam na Wielkanoc.
Na moim kanale też, więc polecam zaobserwować Konną Ścieżką.
Okej, idziemy sobie. Przed chwilą był bardzo dziki galop. <laughs>
Szczególnie Ravena.
No, szczególnie Ravena, bo Raven umie dopalić, popalić, czy jak to tam się mówi.
No.
Ogólnie tak sobie idziemy i widzimy auto pan Broku i tak się patrzymy, a pan nam machał, więc bardzo miło. Ogólnie ten teren miał być krótki, a zmienił się w długi teren. I raczej będzie dłuższy niż myślałam, bo może pójdziemy sobie krótko tak dookoła osiedla, a poszłyśmy na totalnie inne osiedle, więc spoczko. Taki długi teren nie zaszkodzi.
Ogólnie nasze konie są bardzo w dobrej kondycji, szczególnie mój, bo jakby mój koń to jest koń pełnej krwi angielskiej. On jest bardzo jakby, no wyścigowy jest. A twój?
Mój, nie pamiętam rasy, ale wiem, że mój jest skokowy. Bo Aronek sobie najlepiej radzi w skokach i po prostu jest skokowy.
No.
Takiego chciałam i takiego mam. I nagrywam w poniedziałek po południu, żeby po prostu odrobić filmik ze niedzieli, bo miałam nagrywać w niedzielę, ale się nie udało, bo plany się pokręciły. My sobie idziemy, idziemy, idziemy. Tu są takie ładne roślinki. I zaraz chyba będziemy skręcać na rondo, obejdziemy i pójdziemy w taką ścieżką kamienistą. Idziemy sobie z Ravenem i pójdziemy na takie miejsce, bo na tym osiedlu jest takie miejsce jak opona i to jest normalnie mega fajnie to zrobili, bo to jest przez kogoś powieszona opona na drzewie, więc fajnie. Aaron się lubi w niej huśtać, a Raven lubi.
Raven bardziej, bo on jakby tam nie był nigdy i on coś czuje, że będzie brykał.
No, może brykać. Aaron już był raz i mu się spodobało. Idziemy sobie, idziemy.
A idziemy galopem?
Bardzo fajnie. Tak, możemy pojechać galopem, bo mało galopu, tylko stęp, więc pojedziemy galopem.
No tylko za tym zakrętem, żeby nagle nam auto nie wyjechało.
No tak, no to galop.
Patrzcie. Ja stępuję, bo popatrzcie, jak Raven szybko leci. My z Aaronem próbujemy ten dogonić, ale chodzi o to, że niby Aaron jest skokowy, ale wcale takim szybkim koniem to on nie jest, więc musicie mi to wybaczyć. Ja idę Aarona dać pod drzewo, a Raven się huśta, on będzie się tu pasił, a idziemy do Raven. Janek już wisi na oponie. Rozhuśtać cię?
Nie.
Dobra. <laughs> Raven, co ty robisz? Chodź, Raven.
Czekaj chwilkę.
Ułożymy ci tu. O, dobra. I Ravenek, rozhuśtamy cię. Okej, Raven chyba nie lubi, bo... Raven, nie brykaj, nie brykaj, nie brykaj, nie brykaj, bo Aaron się przestraszy i mi ucieknie, bo Aaron taki jest, że jak się czegoś mocno przestraszy, to da radę uciec. Wow! Raven! Tam jest taka druga huśtawka, nie wiem, czy widać. O, tam taki badyl powieszony, to jest druga huśtawka i ja na nią z Aaronem pójdę. Okej, więc idziemy na huśtawkę. Ja uważam, że to jest jednak, że opona jest lepsza. No oczywiście, że opona jest lepsza, jest fałsza. No ale siadam. Czy Aaron da radę ze mną usiąść? Nie wiem tego. Nie, mam gorzej, bo ja trzymam kamerę i to jest, muszę jeszcze trzymać Aarona. Ale jakoś to jest. No dobra, jakoś się huśtamy z Aronkiem. No i po prostu bardzo polecam wam mój kanał. Pewnie niedługo, bo dopiero jego rozpoczynam, więc nie będzie od razu, ale pewnie niedługo wlecą filmiki, jak jeżdżę na prawdziwych koniach. W mojej stadni, no może będzie jakiś filmik. Nie wiem, no piszcie w komentarzach, jakie po prostu chcecie, bo mi to pomaga i wy macie filmiki, które chcecie oglądać, no więc spoko, zobaczymy, co tam Raven robi z moją koleżanką. Aha. Dobra. Czaję. Moja koleżanka, znaczy nie, Raven rzucił moją koleżankę. No pięknie, Raven, no. Widzicie? A Aaron, mimo że jest ogierem, to jest taki grzeczny i ja się mega zdziwiłam, gdy go dostałam. No i gdy pierwszy raz zaczęłam na nim skakać, bo on wcale nie bryka i to jest spoczko. Mega w nim, więc fajnie.
Ogólnie chciałam pozdrowić kilka kanałów w tym odcinku. Pozdrawiam oczywiście Agnik, jeśli chodzi o Hobby Horsy. Pozdrawiam, jeśli chodzi o Star Stable. Polecam grę, bardzo fajna. Jeśli chodzi o Star Stable, to Jest to flater i kremówka i to tyle. Jak jeszcze coś mi wpadnie do głowy, to nagram.
A ja pozdrawiam kanał Alexa Arch, jeśli chodzi o konie. I też polecam i pozdrawiam Konną Ścieżką i KTH Shelby. Naprawdę mega fajny kanał o hobby horsach. Dużo się o nim dowiecie, też są tutoriale. No więc fajnie.
Ogólnie teraz szybka zamiana huśtawek. Nie wiem, co mi się tu z kamerą. Szybka zamiana huśtawek. Ja tu kombinuję, jak wejść. Bo jedną ręką trzymam Ravena, a jedną kamerę. Już wsiedliśmy i tam moja koleżanka właśnie z Riding Horse, ta, która ma ten kanał, jakby zamieniłyśmy się i spróbujemy się tak bardzo mocno rozbujać. Tak, na maksa do tyłu idziemy. O, jak poleciałeś, Ravenku. I właśnie ten. Wow, zabójcza ta opona na serio. I już Aaron do nas biegnie.
Ciebie
I to by było tyle z tego odcinka. Czy <laughs> chcesz coś jeszcze pod koniec powiedzieć?
Bardzo byłoby miło, jakbyście zasubskrybowali mój kanał.
I to tyle z tego odcinka.
Dziękujemy za oglądanie. No i się żegnamy. Pa!
Życzymy miłego dnia lub wieczoru.
I miłych świąt, bo raczej nie będziemy nagrywać święta ani przed świętami, więc
Tak więc zaobserwujcie kanał, żeby zobaczyć nasze świąteczne unboxingi. Oczywiście zaobserwujcie, błagam, Konną Ścieżką, bardzo proszę.